Alchemia chłodu. Jak twoja cisza staje się wewnętrznym ogniem. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najbardziej bolesnych i dezorientujących dynamik w relacjach, o jego emocjonalnym chłodzie, o tym niewidzialnym murze lodu, który pojawia się nagle, często bez słowa wyjaśnienia i sprawia, że całe twoje wewnętrzne królestwo zaczyna zamarzać. Ale musimy zmienić paradygmat. Jego chłód to często nieświadoma taktyka, gra o władzę nad twoim stanem emocjonalnym. To prowokacja, której celem jest wywołanie w tobie reakcji i potwierdzenie jego wpływu na twój wewnętrzny świat. To nie jest zaproszenie do rozmowy, to jest test twojej wewnętrznej siły. W psychice każdej kobiety, jak uczył nas Carl Jung, drzemie potężny archetyp królowej. To jest ta część ciebie, która nie jest zależna od zewnętrznej pogody. Ona nie prosi o ciepło z zewnątrz, bo wie, że sama jest źródłem ognia. Królowa nie reaguje na chłód paniką, odpowiada spokojem, który płynie z jej własnego wewnętrznego ciepła. Jej wartość nie jest przedmiotem negocjacji i nie zależy od temperatury uczuć drugiej osoby. Musimy też zrozumieć z czułością i bez osądzania, że jego emocjonalne zamrożenie jest często jego własną, nieuświadomioną reakcją na traumę. A twoja paniczna, kompulsywna potrzeba, by go ogrzać, by go naprawić, jest echem twojej własnej, głębokiej rany przywiązania. Spotykają się tu dwa zranione dzieci. Jedno, które zamraża uczucia, by przetrwać, a drugie, które musi ogrzewać, by czuć się bezpieczne. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. W podróż, której celem jest dokonanie alchemicznej transformacji. To podróż, która pokaże ci, jak przestać być wrażliwym termometrem, który drży i reaguje na każdą zmianę jego temperatury, i jak stać się potężnym, suwerennym termostatem, który świadomie i z mocą reguluje swoje własne, niewyczerpane ciepło. To jest odzyskanie swojej energetycznej autonomii.
Anatomia emocjonalnego chłodu, kiedy jego zima próbuje zmrozić twoje królestwo. Zanim nauczymy się rozpalać własny ogień, musimy najpierw zrozumieć anatomię jego zimy. Musimy zobaczyć, czym jest ten emocjonalny chłód i dlaczego jest on tak potężną bronią. Czy znasz ten ból? To dojmujące poczucie bycia traktowaną jak powietrze. To uczucie emocjonalnego zamarzania, gdy on otacza się niewidzialnym murem lodu, a ty stoisz na zewnątrz, w zimnie, czując się coraz bardziej mała i niewidzialna. To uczucie, jakbyś stawała się przezroczyste, jakbyś traciła swoją substancję. To jest psychologiczny atak na twoje poczucie istnienia. Musimy zrozumieć, że to wycofanie, ten chłód jest często pasywno-agresywną formą kontroli. Jest to stłumiony, niewyrażony gniew lub lęk, który nie znajdując ujścia w słowach, manifestuje się jako potężna, karząca broń. To jest wojna prowadzona w ciszy. To komunikat, który mówi: jestem niezadowolony, ale nie jestem na tyle dojrzały, by o tym porozmawiać, więc ukażę cię moim brakiem obecności.
I tu jest objawienie, które może uwolnić cię od ciężaru winy. Jego chłód rzadko jest o tobie. Jest o nim. Jest o jego niezdolności do radzenia sobie z jego własnymi trudnymi emocjami. Używa go jako tarczy, by chronić swoje kruche ego i jako broni, by cię ukarać za to, że ośmieliłaś się wywołać w nim te uczucia. Robi to, ponieważ nie potrafi używać słów i serca. Jego chłód jest dowodem na jego emocjonalne ubóstwo, a nie na twój brak wartości. Jak zacząć się przed tym bronić? Poprzez praktykę obiektywnej obserwacji. Kiedy następnym razem poczujesz jego chłód, zamiast automatycznie wpadać w panikę i pytać, co ja zrobiłam źle, zadaj sobie inne, bardziej obiektywne pytanie. Co to zachowanie mówi o jego aktualnym stanie emocjonalnym i jego poziomie dojrzałości? Ten prosty akt przenosi cię z roli oskarżonej do roli spokojnej badaczki. I to depersonalizuje atak. Zobacz to jako interesujący przypadek psychologiczny, a nie jako wyrok na ciebie. On jest jak jaszczurka, jak gad, który w obliczu zagrożenia lub silnego stresu instynktownie staje się zimny i nieruchomy. To jest jego prymitywny mechanizm przetrwania. A twoja paniczna pogoń i próby ożywienia go, twoje pytania i łzy tylko potęgują jego poczucie zagrożenia i sprawiają, że zamyka się jeszcze bardziej. Próbując go ogrzać, stajesz się dla niego zagrożeniem.
Rana odrzucenia. Dlaczego jego chłód rozpala w tobie ogień paniki? Kiedy już zrozumiesz jego mechanizm, musisz z odwagą i współczuciem zobaczyć swój własny. Musisz zrozumieć, dlaczego jego chłód rozpala w tobie tak gorący, niszczący ogień paniki. Czy rozpoznajesz w sobie tę paniczną, niemal automatyczną potrzebę przebicia się przez mur jego chłodu, tę kompulsywną chęć odzyskania połączenia, by wreszcie poczuć się bezpiecznie, by wreszcie odetchnąć? To uczucie, jakbyś tonęła i on był jedynym ratunkiem, jedyną tratwą na oceanie. To, co czujesz, to nie jest tylko smutek. To jest reakcja zamrożenia, czyli freeze response w twoim systemie nerwowym. Jak uczy nas teoria poliwagalna, jest to echo twojej wczesnodziecięcej bezradności w obliczu emocjonalnej niedostępności opiekuna. To jest pamięć twojego ciała. Twój umysł może być w roku 2025, ale twój system nerwowy jest z powrotem w wieku 5 lat, samotny w swoim pokoju. I tu jest objawienie, które jest kluczem do uzdrowienia. Twoja panika to echo starego lęku dziecka. Dziecka, które wierzyło, że chłód rodzica oznacza utratę miłości i fizyczne zagrożenie. Twoje dorosłe ja wie, że jego chłód cię nie zabije, ale twoje ciało, twój system nerwowy wciąż pamięta tę starą, przerażającą historię. Uzdrowienie nie polega na przekonywaniu umysłu, lecz na ukojeniu ciała.
Jak ukoić to wewnętrzne zamarznięte dziecko? Poprzez praktykę samoukojenia przez ciepło. Kiedy następnego razu poczujesz jego emocjonalny chłód, świadomie daj swojemu ciału to, czego brakuje ci na poziomie emocjonalnym. Otul się szczelnie ciepłym kocem. Zaparzysz sobie gorącej herbaty. Połóż termofor na brzuchu. Posłuchaj spokojnej muzyki. Zrób sobie masaż dłoni. Twoim zadaniem jest stać się dla siebie samej tą dobrą matką, której zabrakło w przeszłości. Daj swojemu systemowi nerwowemu realny, fizyczny sygnał ciepła i bezpieczeństwa. Twoje serce jest jak małe, niezwykle czułe termometr, które zostało skalibrowane w dzieciństwie na temperaturę miłości twoich rodziców. Jeśli ta temperatura była często niska, jeśli w domu panował chłód, to każdy, nawet najmniejszy spadek temperatury w twoim dorosłym życiu, twój system nerwowy odczytuje jako alarm. Jako zapowiedź nadchodzącej śmiertelnej epoki lodowcej. Twoim zadaniem jest teraz świadome przekalibrowanie tego termometru. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy.
Pułapka ogrzewania. Jak twoje starania dają mu władzę nad twoim ciepłem? Kiedy już zrozumiesz swój lęk, musimy zobaczyć, jak twoja naturalna, instynktowna reakcja na niego jest pułapką. Pułapką, która oddaje mu całą twoją władzę. Wiele z nas, czując ten chłód, wpada w pułapkę ogrzewania. Czujemy głębokie wyczerpanie i frustrację, będąc wiecznie tą, która się stara, tą, która inicjuje, tą, która podtrzymuje ogień w kominku. To uczucie bycia jedyną osobą, której zależy, która walczy, podczas gdy on pozostaje bierny i zimny. To jest archetyp ratowniczki w akcji. Nasze nieświadome przekonanie, że naszym zadaniem jest uleczenie jego ran swoją miłością i swoim ciepłem. Że jeśli będziemy się wystarczająco starać, jeśli znajdziemy odpowiednie słowa, odpowiedni gest, jego lód w końcu stopnieje. To jest fantazja małej dziewczynki, która wierzyła, że jej miłość może uleczyć nieszczęśliwego rodzica. I tu jest objawienie, które odwraca całą dynamikę. Próbując go ogrzać, nieświadomie potwierdzasz jego władzę. Mówisz mu bez słów: twoja temperatura emocjonalna decyduje o mojej. Jesteś słońcem, a ja tylko mała zależna planeta, która bez ciebie zamarznie. To jest gra, w której zawsze przegrywasz, bo on kontroluje jedyne źródło ciepła.
Jak wyjść z tej roli? Poprzez praktykę rezygnacji z roli termoforu. Kiedy następnym razem on będzie zimny, świadomie powstrzymaj się od wszelkich prób ogrzewania go. Żadnych pytań, żadnych próśb, żadnego nadskakiwania. Zamiast tego zadaj sobie pytanie, co ja mogę zrobić, by dać ciepło samej sobie w tej chwili? I zrób to. Zadzwoń do przyjaciółki, która ci kocha. Obejrzyj film, który cię rozgrzewa. Zrób sobie trening, który rozpali ogień w twoim ciele. Jesteś jak wieczne, niestrudzone ognisko, do którego on podchodzi, by się ogrzać, kiedy tylko ma na to ochotę. Ale nigdy nie dokłada drewna na opał. Twoim zadaniem nie jest płonąć jaśniej i mocniej dla niego. Twoim zadaniem jest postawić wokół swojego ogniska solidny płot i wpuszczać do środka tylko tych, którzy przynoszą ze sobą swoje własne drewno na opał.
Cisza jako wewnętrzny ogień. Odpowiedź, która nie potrzebuje jego ciepła. Skoro ogrzewanie go nie działa, jaka jest odpowiedź królowej? Odpowiedzią jest twoja własna cisza. Ale to nie jest cisza zimna. To jest cisza pełna wewnętrznego ognia. Na początku możesz czuć lęk. Lęk, że twoja cisza będzie jeszcze zimniejsza niż jego i że tylko pogorszy sytuację, prowadząc do ostatecznego zamrożenia i końca relacji. Ale musimy zrozumieć, że cisza z poziomu jaźni, z poziomu self, nie jest pusta i zimna. Jest pełna. Jest pełna twojego wewnętrznego ciepła, twojej świadomej obecności i twojej samowystarczalnej, życiodajnej energii. To nie jest cisza reaktywna. To jest cisza proaktywna, która jest świadomym wyborem skupienia się na sobie. I tu jest objawienie, które jest twoją deklaracją niepodległości. Twoja suwerenna cisza nie jest odpowiedzią na jego chłód. Jest świadectwem twojego własnego wewnętrznego ognia. To jest potężny, niewypowiedziany komunikat, który mówi: nie potrzebuję twojego ognia, by płonąć. Mam swój własny. Twój chłód nie jest w stanie mnie zgasić. To jest ostateczny akt samowystarczalności. Jak pielęgnować ten ogień? Poprzez praktykę pielęgnowania wewnętrznego ogniska. W chwilach jego chłodu, gdy czujesz, że sama zaczynasz marznąć, zamknij oczy i wizualizuj w swoim sercu lub splocie słonecznym mały, ciepły, złoty, niegasnący płomień. Skup na nim całą swoją uwagę i z każdym wdechem wyobrażaj sobie, jak ten płomień rośnie, staje się większy i cieplejszy, ogrzewając cię od środka. Poczuj to ciepło rozchodzące się po twoim ciele, do twoich dłoni, do twoich stóp.
On próbuje zgasić cię swoim zimnym, północnym wiatrem, a twoja suwerenna cisza, pełna wewnętrznego ciepła, jest jak przezroczysty, magiczny szklany klosz, który osłania twój płomień przed jego najsilniejszymi podmuchami. On marnuje swoją energię, a twój płomień tańczy spokojnie i jasno w środku.
Kiedy lód pęka, to się dzieje, gdy on traci władzę nad twoim termostatem. Kiedy już opanujesz sztukę bycia swoim własnym źródłem ciepła, kiedy twoja postawa staje się niewzruszona, dzieje się coś niezwykłego. Lód pęka. A on traci władzę nad twoim termostatem. Na początku możesz doświadczyć jego złości, frustracji lub kompletnej dezorientacji. Twoja nowa, spokojna, ciepła, ale niezależna postawa wytrąca go z równowagi. Odbiera mu znaną mu nieświadomą władzę nad tobą, może cię oskarżyć o bycie zimną lub egoistką, co jest projekcją jego własnego zachowania. Musimy zrozumieć, że to jest upadek jego kompleksu władzy w obliczu twojego braku reakcji. Jego moc była iluzją, która istniała tylko i wyłącznie dzięki twojej reakcji, dzięki twojej panice. Kiedy ty zabierasz tę reakcję, cała jego iluzja władzy pęka jak cienki lód na wiosnę. I tu jest objawienie, które jest ostatecznym testem dla waszej relacji. Gdy on traci moc wpływania na twój stan emocjonalny, jego zimno przestaje być bronią, a staje się po prostu jego problemem. Jego własnym wewnętrznym chłodem, z którym musi sobie wreszcie poradzić sam. To jest moment, w którym on albo dorośnie i nauczy się komunikować, albo odejdzie w poszukiwaniu nowego, bardziej reaktywnego termometru. Jak przetrwać ten test? Poprzez praktykę utrzymania pozycji. Kiedy on reaguje złością lub frustracją na twój nowo odnaleziony spokój, nie daj się wciągnąć z powrotem w jego dramat. Pozostań w swojej ugruntowanej, ciepłej energii królowej. Obserwuj jego reakcję jak przechodzącą burzę śnieżną za oknem twojego ciepłego domu. Nie musisz nic robić. Po prostu bądź. Twoja niewzruszoność jest najpotężniejszą odpowiedzią. Byłaś termostatem w jego domu, który on mógł dowolnie regulować, by samemu czuć się komfortowo. Podkręcał, gdy było mu zimno, skręcał, gdy było mu za gorąco. Kiedy ty instalujesz swój własny wewnętrzny, niezależny system grzewczy, jego stary pilot do sterowania tobą staje się kompletnie bezużyteczny.
Zakończenie: kobieta, która jest słońcem, królestwo wewnętrznego ciepła. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia ofiarą emocjonalnej pogody, która panuje na zewnątrz, do stania się świadomym, potężnym źródłem swojego własnego wewnętrznego klimatu.
Pamiętaj, suwerenność jest ostatecznym celem procesu indywiduacji, o którym mówił Jung. Dojrzałość psychologiczna polega na tym, by stać się zintegrowaną, samowystarczalną jednostką. Jednostką, która potrafi dzielić się swoim ciepłem z innymi, ale która nie jest uzależniona od ciepła innych, by przetrwać. Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że dzika kobieta instynktownie wie, jak przetrwać najcięższą zimę. Ona nie błaga słońca, by wróciło. Chowa się w swojej ciepłej, bezpiecznej norze, karmi się zapasami, które zgromadziła latem i polega na swoim własnym wewnętrznym ogniu. Ufa cyklom. Ona wie, że po każdej zimie musi nadejść wiosna. Zachęcam cię, byś od dziś pielęgnowała swój wewnętrzny ogień z taką samą troską, z jaką dbamy o ogień w kominku w mroźną noc. To jest twoje źródło życia, twoje źródło mocy i twoje źródło niezależności. Kobieta, która jest swoim własnym słońcem, nie boi się już chłodu innych. W naturalny sposób przyciąga do swojego królestwa tych, którzy również mają w sobie ogień, tych, którzy pragną dzielić się ciepłem, a nie go kraść. Staje się źródłem, a nie żebraczką. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, jak rozpalić swój własny wewnętrzny ogień.